Obserwujemy dość ciekawe zjawisko, gdzie każdego dnia rozmawiamy z potencjalnymi klientami i zdarza się, że nie podejmują z nami współpracy z powodu ceny. Cena jak cena. Każdy klient ma swoje preferencje zakupowe, preferencje decyzyjne i na podstawie pewnych kryteriów i wytycznych podejmuje decyzję. Natomiast widzimy, jak po dwóch, trzech miesiącach wracają ponownie, proszą o kontakt, a to z kampanii reklamowych, które realizujemy, a to bezpośrednio z formularzy kontaktowych na stronie internetowej, gdzie proszą jednak o kontakt i jasno twierdzą, że działania, które podejmowali z powodu niskich cen, nie były efektywne, stąd też wracają do nas, aby wykonać właściwie określone czynności marketingu strategicznego.